Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam moje całe konto i moją szafkę w Brawl Stars. Jeszcze przed rozpoczęciem materiału chciałbym, żebyście zostawili tutaj łapkę w górę i zasubskrybowali kanał. Dzięki, a teraz bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Także okej. Rozpocznijmy sobie od początku, czyli od mojego głównego profilu na moim koncie. Aktualnie posiadam czterdzieści pięć tysięcy pucharków. Jeżeli chodzi o tryb rankingowy, to miałem najwyższą mityczną dwa, a aktualnie mam mityka jeden. Jeżeli chodzi o mojego ulubionego zadymiarza, to jest to Colt. Tak wygląda moja ogólnie karta bitewna. E, zwycięską passę mam aż trzydzieści sześć. Jeżeli chodzi o winy trzy na trzy, to mam aż siedem tysięcy. E, Jeżeli chodzi o solo, to prawie tysiąc i duo to ponad tysiąc dwieście. Jeżeli chodzi, kiedy założyłem konto, to założyłem konto w dwa tysiące dwudziestym roku. Ekstremalny szesnaście mam zaledwie tylko na walkę z bossem, a na tryb rozwałki, który został ogólnie zapomniany, mam zaledwie ekstremalny. Jeżeli chodzi o najwięcej wygranych wyzwań, to mam aż piętnaście, więc naprawdę bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o najwyższą ligę klubową, to mamy legendarną trzy, niestety, niestety nie udało się wbić mastera, a szkoda. Jeżeli chodzi o ligę mocy drużynową i solo, no to mam złote, złotą trzy i złotą dwa. E, teraz przejdźmy sobie do moich znajomych. Aktualnie posiadam ich sto siedemdziesiąt siedem i moim najlepszym znajomym jest S X Dany siedemdziesiąt pięć X, który posiada prawie sześćdziesiąt siedem tysięcy pucharków. Jeżeli chodzi o ten ranking, no to w sumie ja znajduję się na dwudziestym dziewiątym miejscu z dorobkiem czterdziestu pięciu tysięcy trzystu pięćdziesięciu pięciu pucharków. Tutaj ogólnie macie moje I D, więc możecie oczywiście mnie zaprosić do znajomych. Każdego przyjmę. Ok, teraz przejdźmy sobie do mojego katalogu, czyli do mojej szafki, gdzie wam pokażę wszystkie skiny, emotki, spraye i tak dalej. Dobra, najpierw przejdźmy sobie do skinów rzadkich. E, ich posiadam czterdzieści dwa na pięćdziesiąt trzy, czyli praktycznie większość. Tak to wygląda następująco. Właśnie takie mam skiny. Mam dużo błyskotek, więc na spokojnie bym mógł, e, kupić wszystkie skiny, ale na przykład taki skin mi się nie podoba. Jeżeli chodzi o bardzo rzadkie skiny, to posiadam ich aż czterdzieści cztery na sto jeden. Tak to wygląda. Jeżeli chodzi o skiny epickie, to ich posiadam trzydzieści cztery na sto pięćdziesiąt. E, skiny mityczne to posiadam tylko jedną na dwadzieścia. Jeżeli chodzi o skiny legendarne, to jeden na dwadzieścia osiem. No i przebrania do hiper do ładowania to jest tylko jeden skin, a dokładnie Buzz Godzilla. Jeżeli chodzi o emotki, e, zwykłe odznaki, to mam ich sto czterdzieści trzy na dwieście czterdzieści. Jeżeli chodzi o rzadkie odznaki, to mam ich sześćdziesiąt dwa na sto sześćdziesiąt. Jeżeli chodzi o epickie odznaki, to mam ich sześćdziesiąt siedem na dwieście czterdzieści. No i jeżeli chodzi o odznaki z kolekcjonera, czyli o odznaki legendarne, to ich posiadam aż dwieście sześćdziesiąt pięć na trzysta dwadzieścia sześć jak na razie Możliwych. Jeżeli chodzi o ikony gracza, to posiadam ich sto sześćdziesiąt na czterysta trzydzieści dwa. Jeżeli chodzi o spraye, to posiadam ich osiemdziesiąt pięć na dwieście osiemnaście. No i jeżeli chodzi o skiny srebrne i złote, to ich nie mam aktualnie żadnej, ponieważ wolę monety wydawać na e, ulepszenie zadymiarzy. Teraz pokażę Wam, e, wszyscy, ile mam aktualnie skinów do każdej postaci. Także zaczniemy sobie od Szelki. E, w Szelce, Sze-, u Shelly posiadam cztery skiny, e, u Nity posiadam dwa skiny, e, u Colta posiadam aż pięć skinów, w tym dwa z karnetu i jeden, e, z, jeden darmowy z świąt, a dwa za trzydzieści klejnotów, które trafiłem ze Stardropów. Tutaj mamy cztery skiny. Jeżeli chodzi o Broka, tutaj mam dwa skiny, jeden z karnetu, znaczy w sumie jeden z, z, z Godzilli, a drugi z e, darmowy. Jeżeli chodzi o El Primo, to mam jednego skina. E, jeżeli chodzi o Barleya, to posiadam pięć skinów aż, to jest naprawdę dużo. Jeżeli chodzi o Poco, to posiadam jeden skin. O Rose mam dwa skiny. E, Jessie posiadam dwa skiny również. Jeżeli chodzi o Dynamike'a, to mam trzy skiny do Dynamike'a. Do Tika posiadam żadnego skina, nie mam, co ciekawe. Do ośmiobitowca mam e, aż dwa skiny i to nawet ten V osiem bitowiec, który kiedyś był za wyzwanie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w sezonie ósmym. Jeżeli chodzi o Rico, to mam jednego skina. Jeżeli chodzi o Daryla, to posiadam aż pięć skinów, w tym pierożkowego Daryla, czy na przykład tego Daryla z sezonu piątego. Jeżeli chodzi do Penny, no to do Penny nie posiadam, jednak mam dwa skiny aż, także nawet mam z e, trybu rankingowego. Jeżeli chodzi o Carla, to posiadam aż cztery skiny, w tym e, dwa skiny z karnetu zadymiarskiego. Jeżeli chodzi o Jackie, to posiadam jednego skina z sezonu drugiego. Jeżeli chodzi o Gaza, tutaj posiadam skina z sezonu bodajże dwudziestego któregoś. E, do Bo posiadam skina właśnie z wakacji dwa tysiące dziewiętnastego, także bardzo ładnie. I mam jeszcze skina z wyzwania z dwa tysiące dwudziestego roku. Mamy dwa skiny do Emz. Do Stu posiadam jednego skina. Do Piperki posiadam dwa skiny. Do Pamki posiadam jednego skina. Do Franka posiadam też jednego skina. Do Bibi posiadam dwa skiny, w tym jeden z wyzwania, które też wygrałem. Do Bit mam dwa skiny, które trafiłem obydwa z Stardropów. Do Nani mam też dwa skiny. Jeżeli chodzi o Edgara, to mam tutaj jednego skina, którego kupiłem kiedyś tam na odcinku rok temu. Do Griffa nie posiadam żadnego. Do Groma posiadam e, królikowego, którego trafiłem z Stardropów. Do Bonnie również e, trafiłem. Do Gale'a mam z sezonu pierwszego. Jeżeli chodzi o Colette, to mam e, skiny trzy z karnetu dwa i z chińskiego Nowego Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, jeżeli chodzi o Belle, to mam skina z sezonu szóstego.
Do Asha mam skina z sezonu ósmego. Do Loli mam z sezonu dziewiątego i chyba z sezonu tam dwudziestego albo czternastego. Do Soma posiadam skina za trzydzieści klejnotów. Do Mandy posiadam skina też za trzydzieści klejnotów. Do Maisie, mojej drugiej ulubionej zadymiarki, posiadam skina z karnetu zadymiarskiego z sezonu osiemnastego oraz skina za trzydzieści klejnotów. Do Hanka posiadam skina za trzydzieści klejnotów. Do piekarnika posiadam dwa skiny, dokładnie z karnetu i z, e, za trzydzieści klejnotów. Do Rariego posiadam skina z e, trybu rankingowego. Do Angelo niestety nic. Do Mortisa mam buntownika Mortisa i plażowego. To są chyba dwa skiny ze Stardropów, bo nigdy nie kupowałem żadnego skina do Mortisa. Do Tary mam za pięćset e, gwiezdnych mocy, gwiezdnych punktów, przepraszam, które kiedyś były, ale e, błyskotki zostały e, potem za nich zastąpione. Jeżeli chodzi do Gina, to mam pirackiego. Do Maxa posiadam G T Max. Do pana P posiadam agenta P. Do Kiełka, uwaga, uwaga, posiadam tropikalnego też z Stardropa. Do Byrona nie posiadam żadnego skina. Do Squeaka posiadam dwa skiny. Duch Squeak, którego kupiłem bodajże kiedyś za gemy i tego pewnie znając życie trafiłem, bo tak to, to bym nie miał tyle skinów. E, Królu jest z sezonu czwartego, Elegant jest z, Walenton, z eventu walentynkowego i tego skina trafiłem z, w trybie rankingowym z e, rankingowego Stardropa. Tutaj mamy z sezonu szóstego i tu mamy z sezonu piątego skiny, które wtedy wychodziły. Tu mamy do Baza, Baz Godzilla, tu mamy skin do Baza z sezonu siódmego i tu mamy skina z sezonu osiemnastego, skin za trzydzieści klejnotów. Jeżeli chodzi o Fanga, to mamy skina z sezonu jedenastego, przepraszam, dziesiątego. Tu mamy, tu właśnie mamy skin z sezonu jedenastego. Tu mamy Janet, też skin z sezonu dwunastego. Tu mamy Otisa, którego niestety nie mam żadnego skina. Do Bustera posiadam krokodyla Bustera z sezonu osiemnastego. Do Greya posiadam jednego skina za trzydzieści gemów. Do L T posiadam jednego skina też za trzydzieści gemów. Tutaj też za trzydzieści gemów. Do Daga również za trzydzieści gemów. Do Chucka posiadam też jednego skina, też za tyle ilość gemów. Do Charlie mam skina z karnetu i za trzydzieści gemów. Jeżeli chodzi o Miko, to posiadam z żadnego skina. Do Melody żadnego. Do Lily żadnego. Do Spike'a posiadam jednego z najładniejszych skinów oraz posiadam jeszcze zamaskowanego Sakurę i ognistego. Jeżeli chodzi o Kruka, to posiadam żadnego nie posiadam. Do Leona posiadam aż trzy skiny: halloweenowego, rekinowego i zbłąkanego Leona. Do Sandy posiadam e, dwa skiny za trzydzieści klejnotów i za sto pięćdziesiąt klejnotów.
Do Amber nie posiadam żadnego. Do Meg posiadam Żuk Meg, którą trafiłem niedawno e, w Stardropie z legendarnego Stardropa. Do Surge'a nie posiadam żadnego skina. Do Chestera posiadam jednego skina za trzydzieści gemów. Do Cordeliusza posiadam dwa skiny, jeden z karnetu i drugi za trzydzieści klejnotów. No i do Kita nie posiadam, a jednak posiadam jednego skina za trzydzieści klejnotów, którego trafiłem chyba niedawno ze Stardropa, ponieważ tego skina nie pamiętam, żebym kupywał. No i to tyle. Tak wygląda moje konto. Jeżeli Wam się spodobało, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, zasubskrybowaniu kanału i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, no i cześć.